Puławski Park Naukowo-Technologiczny od początku listopada będzie miał nowego prezesa. Rada Nadzorcza spółki po przeprowadzeniu postępowania kwalifikacyjnego powołała na to stanowisko Grzegorza Sobolewskiego. To absolwent Wydziału Prawa i Administracji U M C S oraz studiów podyplomowych z zakresu zamówień publicznych w Akademii Leona Koźmińskiego w Warszawie. Jeśli chodzi o doświadczenie zawodowe nowego zarządzającego Puławskim Parkiem Naukowo-Technologicznym, to był on między innymi wiceprezesem zarządu Fundacji Puławskie Centrum Przedsiębiorczości. Współtworzył tam pierwszy wniosek o dofinansowanie budowy Puławskiego Parku Naukowo-Technologicznego. Pracował też między innymi w departamentach Urzędu Marszałkowskiego Województwa Lubelskiego, odpowiedzialnych za wdrażanie regionalnych programów operacyjnych dla naszego województwa. W ostatnich latach był głównym specjalistą w dziale inwestycji i rozwoju w Miejskim Przedsiębiorstwie Oczyszczania w Warszawie. Grzegorz Sobolewski na stanowisku prezesa zastąpi Tomasza Szymajdę. Nowy prezes swoją misję w puławskiej spółce rozpocznie czwartego listopada.
I ty możesz znaleźć się w gronie naszych zadowolonych klientów. No to co? Robimy logo?